Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Dziś drugiego maja, Dzień Flagi. Nominalnie sam środek najlepszej na świecie polskiej majówki. Chociaż niestety tegorocznie dzień przedostatni. Ale nie poddawajmy się tak jak nie poddają się w dalszej części odcinka norweskie koleje. Celebrujmy i flagę, i celebrujmy wypoczynek ładujący nasze akumulatory, chociaż oczywiście nie pozbawiono ruchu, tak aby spalić tłuszcz, który niespodziewanie dostał się do naszych organizmów za pośrednictwem kiełbasy. pierwszego maja miało wydarzyć się dużo złego dla portfeli osób, które lubią robić zakupy w markecie Kiwi. Miały zostać uwolnione, czytaj podwyższone ceny najważniejszych produktów. Jednak, jak zapowiedział market, ceny stu pięćdziesięciu produktów nie zostaną podwyższone aż do sierpnia. W tym pierś z kurczaka, krewetki i nasz ulubiony szpinak. Smacznego. Norweski rząd chce zmian w systemie zasiłków dla rodzin z dziećmi. Miały być w dalszym ciągu wypłacane dla dzieci od trzynastego do dziewiętnastego miesiąca życia, a wstrzymane dla dzieci od dwudziestego do dwudziestego trzeciego miesiąca życia. Chodzi o to, aby więcej dzieci uczęszczało do przedszkoli, a w tym przypadku problemem mogą być finanse, ponieważ rodzice nie będą mieli pieniędzy, aby dzieci uczęszczały do placówek. I z tego również względu ceny opieki przedszkolnej zostały zmienione. Ale więcej informacji, oczywiście rzetelnie opisanych, znajdziecie w naszym artykule, do którego przeczytania serdecznie zapraszam. Kolejny temat to koleje, a w zasadzie ich opóźnienia. Jak wiemy, a być może nie wiemy, norweskie koleje w ubiegłym roku były opóźnione najbardziej od roku dwa tysiące dziesiątego. Jednak, jak podaje kierownictwo, w tym roku średnia opóźnień jest jeszcze większa. Jednak, jak dodaje kierownictwo, zaraz po przecinku starają się i robią co mogą, tak aby opóźnienia były jak najmniejsze. Czasami narzekamy na Polskę, ale jeżeli latacie samolotami, to na pewno waszą ulubioną czynnością na lotnisku jest porównanie cen w sklepach na lotnisku do tych cen w sklepach nie na lotnisku, czyli na przykład w standardowym sklepie osiedlowym. Jeżeli naprawdę lubicie pokazać na zewnątrz, że macie pieniądze, to nie kupujcie koszulki Philipa Pleina czy innego Tommy'ego Hilfigera, tylko najlepiej zróbcie zakupy dla całej rodziny na cały tydzień wyjazdu w sklepie na lotnisku, gdzie zwykła woda kosztuje około pięćdziesiąt trzy koron. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bez problemowego środowego poranka i całej reszty majówki. Trzymajcie się, dzięki, cześć!